Można sobie usiąść. Szanowni Państwo, uczestnicy dzisiejszej Wigilii, czcigodni księża, panie przewodniczący Rady Gminy, panie i panowie radni, sołtysi, dyrektorzy szkół, druhowie strażacy, członkowie stowarzyszeń, kół gospodyń, wszyscy tu zebrani. Święta Bożego Narodzenia przed nami, nadchodzi nowy rok 2017. Mijają najpiękniejsze grudniowe dni, nadchodzą najbardziej oczekiwane święta w tym roku. Jest to czas radosny, czas pełen magii, czas pełen wiary. Liczymy sukcesy, analizujemy porażki w roku 2016. Wchodząc w nowy rok, zastanawiamy się, co na ten przyszły rok 2017 przyniesie. Szanowni Państwo, rok 2016 zapisał się w kartach kalendarza naszej gminy na wiele zadań, wiele sukcesów zrealizowanych w gminie. Nasza gmina liczy 4458 mieszkańców. W roku 2016 urodziło się 35 dzieci, zmarło 41 osób. W roku 2016 najwięcej osób przybyło w miejscowości Klonowo, Wielgie i Wojnowo. W szkołach uczyło się 603 uczniów, w tym 314 w szkołach podstawowych, 50 w oddziałach przedszkolnych. Do przedszkoli uczęszczało 77 przedszkolaków. Pomoc społeczną dla potrzebujących świadczył Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Na świadczenia rodzinne wydatkowano kwotę ponad 2 milionów 30 tysięcy złotych. Pomoc na łączną kwotę ponad 773 tysięcy złotych uzyskały osoby niepełnosprawne, rodziny mające problemy materialne, sfinansowano dożywianie oraz koszty pobytu 8 osób w Domu Pomocy Społecznej, także usługi opiekuńcze.
Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych wydała na profilaktykę alkoholową ponad 49 tysięcy złotych. Wsparła działalność klubów i zespołów sportowych. Wspomogła leczenie 21 osób uzależnionych od alkoholu. W gminie w roku 2016 zrealizowaliśmy ciekawy kalendarz imprez sportowych i kulturalnych. Mistrzostwa gminy Zbójno w trójboju i czwórboju, Mistrzostwa powiatu w trójboju, Mistrzostwa gminy w unihokeju, Mistrzostwa województwa w kolarstwie szosowym, wyścig kolarski szkółki cyklista, Mistrzostwa gminy Zbójno w biegach przełajowych, Mikołajkowy turniej piłki halowej, Dzień Kobiet, Dzień Niepodległości, Noc Bibliotek, Mikołajki, Dożynki gminne, festyny w szkołach, Dzień Matki w Działyniu, uroczystość stulecia OSP w Działyniu. W gminie działało w 2016 roku 20 podmiotów gospodarczych w branżach budowlanej, handlowej, stolarskiej oraz naprawy pojazdów samochodowych. W stosunku do 2015 roku ubyły 3 zakłady. Główne źródło dochodów gminy to subwencje, dotacje celowe na działania bieżące, w tym środki z Unii Europejskiej, dotacje na zadania inwestycyjne. Dochody bieżące gminy w 2016 roku wynoszą 19 022 916 zł, majątkowe 112 785 zł, wydatki bieżące 19 627 365 zł. W roku 2016 zrealizowaliśmy wiele inwestycji na łączną kwotę 1 500 000 złotych. Po raz pierwszy w historii gminy zaczął obowiązywać Fundusz Sołecki, który teraz właśnie realizujemy i którego pierwszy rok funkcjonowania się kończy. Przebudowano drogę gminną w centrum Rębiochy wraz z budową chodnika, wykonano nowy asfalt w Sitnie i Podolinie. 3 miejscowości otrzymały place zabaw w Oborach, Zbójnie i Rębiosze. Zaczęto adaptację zbiornika wodnego na park Zbójnie wraz z siłownią zewnętrzną i placem zabaw. Zadania te są kontynuowane cały czas. Całkowicie wyremontowano do końca budynek na bazie w Zbójnie na potrzeby OSP, gdzie mieści się teraz straż. Wyremontowano budynek Starego Magla w Działyniu, gdzie powstał punkt gry w tenisa i bilarda. Prawie 300 tysięcy złotych wydatkowano na materiał na remonty dróg w gminie. We współpracy z naszym powiatem mogliśmy zbudować chodnik w Działyniu do cmentarza oraz dwie drogi powiatowe, Róże Łukaszewo i Zosin Chrostkowo-Blinno. Obecnie kończy się nadchodzący rok, nadchodzi nowy rok pełen inwestycji, pełen nowych wyzwań i niespodzianek. Z okazji nadchodzącej Wigilii, za dokładnie tydzień i jeden dzień, z okazji nadchodzącego Nowym Roku, w imieniu swoim, w imieniu Radnych Gminy Zbójno, w imieniu wszystkich pracowników, wszystkich mieszkańców, chciałam złożyć wszystkim mieszkańcom, wszystkim tu obecnym, także mieszkańcom powiatu golubsko-dobrzyńskiego, ponieważ mamy tutaj obecną telewizję, życzenia zdrowych, wesołych świąt. Niech pod rodzinnym dachem nie zabraknie ciepła świecy, ciepła rodzinnej atmosfery, spełnienia najskrytszych marzeń. Niech wszystkie dni w nowym roku będą tak ciepłe i serdeczne, jak ten jeden dzień w roku, dzień wigilijny. Święta Bożego Narodzenia to czas niezwykły, czas pojednania, czas spokoju, kiedy wszystkie waśnie i spory ustają, kiedy o niczym nie pamiętamy i zaczynamy nowy rozdział w życiu.
Niech ten nowy rok 2017 przyniesie szczęście, życzliwość, pojednanie, wzajemne zrozumienie, zdrowie, pogodę ducha i spełnienie najskrytszych marzeń. Ksiądz Jan Twardowski tak napisał w swoim wierszu. Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby podawać sobie ręce, dlatego, żeby uśmiechać się do siebie, dlatego, żeby sobie przebaczać. Wszystkim tu obecnym, wszystkim mieszkańcom całego powiatu, całej gminy życzę wesołych i zdrowych świąt. Dziękuję.
Za oknami sosna rośnie, a na sośnie złoto rośnie. Złoto rośnie, złoto będzie, my tu przyszli po kolędzie. My tu z murą nie jadymy, co nam docie, to wezmymy. Suche rzepy to nie chcemy, talar bity to wezmymy i koło zakys. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, byście byli zdrowi, weseli jak niebie i anieli cały rok. Byście mieli w każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje, żebyście nie powiedzieli, że to które moje. Dziewki, żeby się wam powydały, dużo sałpy nie zabrały. Parobki, żeby się wam pozenili, majetne dziewki za baby wzięli. Wójtowo by nam dobrze rządziła i do bogactwa gmina doprowadziła. Tak to może dej. A żebyście nam kolendę nie skąpili, to jeszcze zaśpiewamy. Zima, zima, wszędzie biało i śniegiem sypie wokoło. A na choli chęcała się Jezusek narodził nam się. Hej, kolinda, kolinda. A na choli chęcała się Jezusek narodził nam się. Hej, kolinda, kolinda. I choć Pan na słowie leży, lud góralski zewsząd bierze, do stajenki, do Jezusa, do Maryi i Józefa. Hej, kolinda, kolinda. Do stajenki, do Jezusa, do Maryi i Józefa. Hej, kolinda, kolinda. Pójmy teraz w imię Pańskie, Otworzą się wrota rajskie, przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nas odusa królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nas odusa królowała.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Juda dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń. I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Jeszcze nie wiemy, co nam przeznaczone, i choć przeczucia czasem dręczą złe, Ojciec Niebieski weźmie nas w obronę i znowu anioł zjawi się we śnie. Piasek przysypał szlaki do Betlejem, zabłądzić łatwo, trudny każdy krok. Nie mamy wiele, tylko tę nadzieję, która rozjaśnia nam codzienny mrok. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej.
Brawo.
Se juhasi łowiecki na poli. Hej, obudził ich anioł iść do stajenecki. Hej, obudził ich anioł iść do stajenecki. Od samej północy kie najbardziej spali. Hej, obudził jasnością, co by powstawali. Hej, obudził jasnością, co by powstawali. Bo tam leży w żłóbku Jezus narodzony. Hej, idźcie grać juhasi, naciągajcie struny. Hej, idźcie grać juhasi, naciągajcie struny. Juhasi powstali, struny naciągnęli. Hej, syra i o torby nabrali, hej, syra i oscypków do torby nabrali.
Bracia i siostry, Boże Narodzenie to radowanie się z tego, że Bóg stał się człowiekiem. Stał się jednym z nas, aby człowiek dzięki Jezusowi mógł stać się świętym dzieckiem Boga. Bóg stał się człowiekiem. Każdy z nas jest człowiekiem. Człowiek to brzmi dumnie, bo możemy dojść do wielkich rzeczy, do bohaterstwa, ale też można się sunąć na same dno. Człowiek jest tym, co w nim zwycięża. Gdy w nas zwycięża dobro, to się będę aniołem stawał. Dlatego siłą człowieka jest modlitwa.
Bo ona nas do Boga przybliża. I jest piękny człowiek, gdy klęczy. A modlitwa człowieka pokornego jest taką słabością Pana Boga. Bóg nas posiał na tej ziemi, aby każdy z nas po sobie zostawił dobre imię. Dlatego są w życiu naszym ważne trzy rzeczy. Po pierwsze dobroć. Po drugie dobroć. Po trzecie dobroć. Sukcesem naszego człowieczeństwa, naszego życia jest dobroć. Tyle jestem wart, ile dobrego zrobię. Miarą wielkości mojej jest dobro przeze mnie uczynione. Niech nowonarodzony Pan, który przyjdzie już wkrótce, umocni nas swoją łaską. Niech każdego z nas obdarza zdrowiem, Bożym błogosławieństwem. I tak jak pastuszkowie, potem królowie przybywają do żłóbka dzieciny, klękają przed Chrystusem, aby Mu oddać pokłon. My też przyjdziemy do swoich świątyń, które są symbolem stajenki betlejemskiej. Zapewne każdy z nas podejdzie do żłóbka, uklęknie na kolana, aby oddać hołd nowonarodzonemu. Niech Pan Jezus błogosławi nam w zdrowiu, wszelkich naszych przedsięwzięciach. I zanim się pomodlimy, aby wziąć opłatek do rąk, wspólnie w intencjach całego Kościoła, świata, wznieśmy teraz naszą gorącą modlitwę. Panie Boże, modlimy się do Ciebie za Kościół, naszą Ojczyznę. Umocnij w wierze i miłości naszego papieża Franciszka, biskupów, kapłanów i wszystkich wiernych. Ciebie prosimy. Panie Boże, udziel naszej rodzinie daru miłości, zgody, pokoju. Niech świętowanie rodzin Zbawiciela świata napełni nas radością. Ciebie prosimy.
Panie Boże, polecamy Twojej opiece ludzi samotnych, chorych, ubogich. Ogrzej ich serca Twoją miłością i daj im nadzieję. Ciebie prosimy. Panie Boże, prosimy Cię o pokój na świecie, o ustanie terroru i prześladowań. Przemień serca pełne nienawiści. Daj ludziom sprawującym władzę ducha odpowiedzialności za dobro wspólne. Ciebie prosimy. Panie Boże, w ten wieczór pamiętamy o zmarłych. Polecamy Ci szczególnie naszych bliskich. Wprowadź ich do nieba i daj nam nadzieję, że my się kiedyś tam z nimi spotkamy. Ciebie prosimy. Panie Boże, pobłogosław nas tutaj zebranych przy tym stole wigilijnym. Niech światło z Betlejem zajaśnieje nad nami i napełni nas radością. Ciebie prosimy. Miłosierny Ojcze, wysłuchaj naszych modlitw, które zanosimy do Ciebie przez Chrystusa Pana naszego. Modlitwa błogosławiąca opłatki. Módlmy się. Panie Boże, Ty sprawiłeś, że tej świętej nocy nad światem zabłysło światło Twojego Syna. Pobłogosław nas i te opłatki, którym za chwilę połamiemy się na znak naszej wspólnej miłości i przebaczenia. Obdarz nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie wychwalali Twoją ojcowską dobroć przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Każdemu z Was życzę, aby te święta Bożego Narodzenia je przeżywać. Nie obchodźmy świąt, ale je przeżywajmy. Mamy czas na telewizję, na rozmowy, posiłek przy stole, ale chcemy też udać się do swoich świątyń, aby uklęknąć przed Nowonarodzonym i Jemu oddać pokłon. On jest najważniejszy. Po to przyszedł, aby z nami być zawsze. Wszystkim szczęść Boże.
Szczęśliwa godzina dla was bije, Boga prawdziwego oznajmuje. Narodził się Jezus w bacowskim sałasie, z nami żyje. Narodził się Jezus w bacowskim sałasie, z nami żyje.